Przed wami Paweł Tybori Tyburski!
Cześć wszystkim.
A jego przeciwnikiem będzie Alberto Simao! Ale gustowny fryz!
Panowie, ja na dzień dobry widziałem, że wy się przywitaliście, a pamiętam, jak jeszcze siedziałeś u mnie w domu, Paweł, na wywiadzie i puszczałeś mi głosówki, gdzie chcieliście się pozabijać i chcieliście się spotkać na mieście. Jest zgoda, czy...
No właśnie dobrze, że zacząłeś od tego tematu.
Ty, ale ja widzę w ogóle Tyburski w kamizelce kuloodpornej przyszedłeś.
No tak, bo wiesz, jak kurwa się boję, że to nie wyciągnie zaraz spluwy i nie będzie strzelał jak na tych swoich teledyskach, wiesz.
Czekaj,
Go ponosi fantazja i nie wiem, do czego jest zdolny.
słynny ruch ci zaprezentuję. Pu, pu. A przywitałem się tylko i wyłącznie z grzeczności, ale to tylko tyle.
Ale dobrze. Nie, właśnie ja chciałem coś tutaj, akurat jak jest, zacząłeś ten temat, to dobrze, że to od tego zacząłeś, dlatego że czym bliżej walki, tym ja widzę, że Alberto jakby nie chce podtrzymywać tej takiej negatywnej energii, bardziej mu w psychice będzie wygodniej, jak ze mną jakby jakąś taką więź bardziej, może nie przyjacielską, tak, ale taką bardziej pogodną niż tą negatywną, gdzie będę jeszcze bardziej nakręcony i tak dalej.
To nieprawda.
Wiem, że dla niego w psychice, bo to widzę, to ja to widzę, że on dla nie...
To nieprawda. To nieprawda. Ty zluzowałeś, odkąd dostałeś walkę ze mną. To tyle ci powiem.
Nie, nie zluzowałem. Znaczy inaczej, ja zawsze miałem luz. To ty do mnie nagrywałeś, nie no, umówmy się, że to ty mówiłeś, że dostanę na pizdę, będę jak dziwka jęczał.
Weź. A bo tak będzie. Tak będzie, byku.
No ja chciałbym, żebyś ty podtrzymał tą...
Dotrzymam to słowo.
Ja chciałbym, żebyś ty podtrzymał tą wiesz, tą...
Dotrzymam to słowo 100%.
Boże... Tą mowę cały czas, nienawiści do mnie, bo ona mnie jeszcze bardziej nakręca. A z tego tytułu, że jestem empatycznym człowiekiem, to próbujesz mnie zrobić na taką dobroć i kurwa nie uda ci się.
No to trzeba było nie bastować.
Nie uda ci się to.
To trzeba było nie bastować.
Od dzisiaj chciałbym, żeby to było już nastawienie do walki, żebyś ty też je miał, takie jakie ma być.
Ja mam je od początku.
Przywitajmy się, okej, ale chcę...
Twoje słowa będą zweryfikowane prędzej czy później.
Alberto, ale ja słuchałem tych waszych głosówek, ja wiem, że tam było ostro między tobą a Pawłem, tak jak między tobą a chociażby Maciasem, a później już tego nigdy w życiu nie widziałem. I czy nie ma trochę racji Paweł w tym, co mówi, że jednak ty byś chciał mieć z nim taki normalny kontakt, nie wjeżdżasz w niego?
Przecież powiedziałem, odpuścił, odkąd dostał walkę, odpuścił swoją negatywną energię.
którą nakręcał, w rzeczywistości to ty to nakręcałeś, bo ty wykrzyczałeś to wszystko, więc ja tylko byłem przez ciebie przeatakowany i wkurwiony przez to, w jaki sposób to robiłeś i w ten sposób będzie zweryfikowany, kurwa, agresywnie po prostu wjadę w ciebie, tyle.
Ja... W taki sposób, że powiedziałem na relacji, że chcę sprawdzić tą bombę na banie, a tobie, że kreujesz się na osobę chuj wie kogo, jakiego gangstera w internecie, to nie mogłeś przeżyć tego, że twoi widzowie by cię zjedli, jakbyś przeszedł obok tego obojętnie.
Weź, byku,
Powiem ci tak, jesteś małym chłopczykiem, czekaj.
pamiętasz swoje pierwsze wywołanie mnie do tablicy?
Daj mi skąd.
To ja ci prywatną wiadomość napisałem, wtedy siedziałem w studiu, mówię, jak masz jakiś problem, to możemy się złapać teraz, przyjedź tu. A ty co mi odpowiedziałeś na to?
Ale kurwa, a ja mam ci...
Nie, ja tylko walkę chciałem, to sam się obsrałeś na początku, a potem świrowałeś kozaka, kurwa.
Ty, ale ja... Ale dobra. Bardzo dobrze teraz, to teraz słuchajcie, wrzucę do siebie na Instagrama Pablo Tybori nagrywkę, gdzie mówię do niego, gdzie i kiedy kurwa mam przyjechać.
Więc nie pierdol.
Nie pamiętasz?
No i chuj z tego, ty myślisz, że ja się będę z tobą ustawiał, kurwa?
Nie pamiętasz? I broniłeś się kurwa tym, że masz walkę z Dubielem i nie uciekałeś od tego.
No proste.
Ja powiedziałem kiedy i gdzie i jestem.
Miałem walkę, kurwa, z kimś, kurwa, to nie będziesz się wpierdalał.
No ale jak jesteś takim gorylem, kozakiem w internecie,
No co ty myślisz, że ty jesteś numer jeden, że będę do ciebie jechał, kurwa?
ja jestem numer jeden we frikach w kategorii 9-3 i 8-4 i kurwa ci to udowodnię.
Kurwa. <laughs> To zaraz, kurwa, zobaczysz, co będzie. To zobaczysz.
10 grudnia.
Wjeżdżam w ciebie jak, kurwa, w masło.
Ty se wiedź, kurwa, może bratu byś dał jakieś pieniądze, żeby spłacił alimenty, kurwa, bo kreujecie się na gości, co macie hajs, kurwa, a twój brat nie ma, a twój... Ale to nieaktualne było, chłopie.
Józef podszedł z humorem do tego.
Jak możecie dzwonić, jak możecie na TikTokach, kurwa, nagrywać z kanapki ale daj mi skończyć, ja ci daję.
Spokojnie. U mnie hajsu nie brakuje, kurwa, to ty płakałeś, kurwa, o walkę, nie pierdol.
To jak możecie kreować się na kurwa gości, którzy pierdolą, że zaraz samolotami będą... Ty i tak odfrunąłeś, to prawda, ty już nie jesteś na ziemi, ty lewitujesz, ale... Jak możecie dzwonić z kanapy, kurwa, na Instagramie, oszukiwać tych kurwa ludzi biednych i pokazywać im życie?
No i co? Co powiesz mi, że to... Ale czekaj, co powiesz mi, że to nie moje pieniądze, tak?
Poczekaj! Ej, daj mi skończyć, kurwa!
<laughs> Kurwa, synek.
Daj mi skończyć! Jak możesz pokazywać na TikToku życie, kurwa, takiego, jakiego nie masz, kreujesz się na...
Mam, kurwa, takie życie, coś się boli? Dupa cię piecze?
Nie boli mnie, stary mi...
Dupa cię piecze?
Wiesz, co mnie boli?
Piecze cię dupa.
Wiesz, co mnie boli? Że twój brat, kurwa, dzwoni...
Widzę to.
Daj mi skończyć.
Widzę to.
Wiesz, co mnie boli? Że twój brat, kiedy dzwonią do niego na rundkach, normalni ludzie, to śmieje się, kurwa, z nich, że muszą wstać o 6 do pracy. A kim ty, kurwa, jesteś?
Ty, nie pierdol mi, nie pierdol mi, kurwa, kasztanie, bo ja, kurwa, na dwie roboty zapierdalałem w swoim czasie, kurwa.
Mam ci przypomnieć, jak otwierałeś...
Więc nie
Chłopie!
Józef, bratan, poczekajcie, dajmy się wypowiedzieć Józefowi, bo już będę trzymał.
pierdol mi.
Ja się nie śmieję, kurwa, z ludzi pracujących, bo jeszcze, kurwa, 3 lata temu to po 300 godzin w miesiącu jebałem.
No i...
Więc, kurwa, mnie nie wkurwiaj.
Ale kurwa, ale teraz myślisz, że jesteś kimś innym i próbujesz się wywyższyć nad tymi ludźmi.
Ale boli cię to, boli cię.
Ale jak, stary? Bo ja nie pracuję też, ale nie śmieję się z ludzi, którzy zapierdalają w żabce, bo też ciężko zapierdalałem i nigdy nic nie miałem, chłopie.
Moje saldo cię boli. To
Ale się kurwa z tych ludzi nie śmieję.
powiedziałem, że po 300, kurwa, godzin napierdalałem, a ty chyba przed lusterkiem. No bo kurwa...
Chyba kurwa przed tym, 300 godzin to chyba kurwa przed talerzem w hotelu, kurwa, z mefedronem.
Makijaż, kurwa, 2-4.
Ty, mefedron!
Alberto.
Właśnie a propos mefedronu, to kurwa dostałem wiadomość, że na poprzednim, nie na tym ostatnim High League'u, fejmie, waliłeś kurwa tam gdzieś za tymi, za kulisami kurwa mefedron, to prawda?
No. No. A może prawda, może nie.
No to kurwa weź się za siebie.
Ale co z tego, co z tego?
To weź się za siebie, chłopie, bo nie będzie litości, kurwa.
Ale to jaki ci będzie wstyd, że teraz mi coś zarzucasz i jaki to nie będzie wstyd, jak ty uważasz, że kurwa zapierdalasz, że jesteś przygotowany na Ty mówisz do mnie, że jesteś na 5 rund jesteś ze mną przygotowany, ty kurwa jedną przetrwaj, chłopie.
No. <laughs> No, dawaj. Proste. Kurwa, człowieku, co? Wypracowałeś to, co zawsze, nie? Lewy, prawy, low kick, kurwa.
Stary, ja mam... Ej, jakbyś...
<laughs> Śmieszny jesteś, kurwa.
Słuchaj, jakbyś nie zauważył, ja progresuję. Mój
Ciekawe gdzie? Na pewno nie osobowość, kurwa, twoja, ani medialność.
wachlarz uderzeń jest dosyć, dosyć bogaty. Wręcz powiedziałbym, że nie masz tego, co ja w 10%. Jestem 100% przekonany.
Ja pierdolę.
Ty się wstydzisz nawet pokazać cokolwiek.
Odleciałeś, byku, odleciałeś, kurwa.
Wiesz, jak cię traktuję?
Panowie. Ja nie pokazuję tu, bo ja nie jestem pajac, kurwa, zobaczymy w oktagonie, jak wyjdę.
Czekaj, wiesz dlaczego? Jakbym walczył z kimś,
I wtedy tyle. A ty czemu?
Halo, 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 stop, panowie.
Tyburski, jakie masz pytanie do swojego rywala?
Jedno pytanie. Rec Clinics, czy kojarzysz z bratem taką firmę?
Jedno.
Jest związana z
Wakacju?
waporyzatorami.
Smak wakacju.
Tak, waporyzatorami z CBD. Na pewno twój braciszek kojarzy.
Co?
Jest to firma, która...
Ale jeszcze raz, jaka nazwa?
Rec Clinics. I teraz prosiłbym cię o chwilę uwagi, żebyś mi nie przerywał. Na pewno z bratem kojarzycie. Dlaczego? Dlatego, że...
Ja nie.
Wiesz co, wydaje mi się, że na pewno kojarzysz, bo się znacie z ludźmi, bo się...
Ja nie biorę żadnych, ja nie ogarniam żadnych CBD, nigdy nie wchodzę w takie tematy, więc mów, kurwa, na temat.
Dobra, okej. Dobra, nieważne. Twój brat na pewno wie, o co chodzi. Ta firma miała sponsorować twojego brata do walki. Dostał zaliczkę. Dostał zaliczkę, nie...
No i chuj mam z tym wspólnego.
Wy jesteście jako bracia tak naprawdę.
No i chuj, ja nie latam z bratem tak jak ty, kurwa, za rączkę. Co tam chcesz jeszcze?
No jesteście do jednego wora wsadzani, bo jesteście dwa farmazony, więc kurwa, jako...
Farmazon to siedzi tam od lewej, kurwa, i gdzieś na widowni.
No jesteś kurwa farmazon, ja nie wiem, jak można pokazywać w internecie takie kurwa życie.
Dobra, nie pluj się, mów, kurwa, co miałeś powiedzieć.
Dobrze, dokończę. Twój brat dostał sponsora, z który... Tak, mam screeny, kurwa, będę wszystko upubliczniał, chłopie, nienawidzę czegoś kurwa takiego.
Dobra, pierdol, dawaj, mów.
Daj mi skończyć.
No to mów.
Dostałeś pieniądze, ty się śmiejesz z ludzi, gdzie... Czekaj, śmiejesz się z ludzi, że gdzieś... Daj mi skończyć. Śmiejesz się z ludzi, że gdzieś mniej zarabiają, gdzieś mniej mają i tak dalej. Ale...
Nie śmieję się, kurwa, nie wkręcaj takiej, kurwa, śruby, kasztanie.
Daj mi twój komentarz, który kurwa był upubliczniony w moim kierunku, że ktoś ci zadał pytanie, miałeś nie dawać Tyburskiemu zarobić, a ty powiedziałeś, że dostaję tyle, jakbym w sumie nie zarobił, więc co ty pierdolisz, mam ci wyciągnąć go?
Nie pierdol, kasztanie, głupot. No, śmiałem się, kurwa, z ciebie.
To nie pierdol, to pierwsza rzecz.
Z ciebie, kurwa, mogę się śmiać do bólu, kurwa.
Po drugie, daj mi skończyć, bo to jest w chuj kurwa nie w porządku, że ja nie mogę skończyć, kurwa, i mi przerywają, zakłócają.
I chuj cię to obchodzi, kurwa. No to popłacz się jeszcze, dajcie mu chusteczkę.
Druga rzecz.
Twój brat dostał pieniądze i to śmieszne pieniądze, kurwa, to śmieszne, to ja bym mógł się śmiać z niego, że dostał śmieszne pieniądze od sponsora, a mimo to nie wywiązał się z umowy sponsorskiej. Dostał x kwoty, bo nie będę już tutaj publicznie mówił, o jakich kwotach chodzi. Dostał zaliczkę, nie zrobił tatuażu, nie zareklamował firmy, po czym nie oddał tej zaliczki. Mam wszystko, to jest firma, która mnie będzie teraz sponsorować i bardzo im za to dziękuję, bo ja chcę nagłaśniać takie frajerskie kurwa numery, bo kreujecie się na ludzi, kreujecie się, to jest dla mnie frajerskie kurwa zachowanie, rozumiesz?
Frajerskie numery to ty, kurwa, kręcisz i uważaj na słowa, kurwa, kasztanie, po pierwsze. Frajerski to możesz być ty.
Frajerskie.
Zamknij pizdę. Utkaj, kurwa, tą pizdę.
Sprawdzisz kurwa, zobaczysz jak ci ze mnie frajer kurwa w klatce, jak ci rozjebie.
Utkaj tą pizdę. Pizda, kurwa.
Śmieciu kurwa.
Pizda.
Mordę kurwa, pizdę masz między nogami chłopie.
Pizda, kurwa. Pizda. Japa, kurwo.
Pizdę masz między nogami, jak do ciebie nagrywałem, że mam przyjechać.
Japa. Japa.
Pizdę masz między nogami, kurwa.
A do twojej gadki?
Jak dzwoniłem, gdzie mam przyjechać i gdzie?
Czekaj, kurwa. A propos twojej gadki, to chuj mam z tym wspólnego. Co ja, kurwa, jego ojciec jestem?
Jesteś tak samo, kurwa, bo w tym samym, razem w tym siedzicie, razem w tym siedzicie, rozumiesz?
Zamknij tą pizdę, utkaj się, kurwa. Weź, kurwa.
Razem pajacujecie, kurwa, razem
Zamknij cipę, kurwa. Cipa.
Dobrze, panowie, nawet jak krzyczycie, to krzyczcie jeden na
nagrywacie.
Dobra.
drugiego, bo to robi się kakofonia.
Cipę utkaj i następnym razem jak mówisz, kurwa.
No to co? No to co? To dostanę na placki, kurwa?
Jajco, kurwa, jak nie wiesz co.
Ty raper, kurwa, ty raper, ja się mogłem zająkać.
No a jak? No a jak? Ale nie freestyle'owiec, raper. To różnica, kurwa.
Kurwa, koło ty rapera stałeś, kurwa.
No to zamknij cipę, kurwa.
Dobrze, panowie, mam pytanie jeszcze, Paweł.
Twój występ był, to twój występ, sorry, ale twój występ...
Ale co? Wakacje, kurwa.
Jak można? Patrz, jakim ty jesteś człowiekiem, poczekaj,
Zamknij pizdę.
Nie naraz, nie naraz, nie naraz.
daj mi skończyć. Jakim ty jesteś człowiekiem, nie? Jakby nigdy w życiu bym takiego czegoś o sobie nie napisał. Zadałeś pytania do widzów i ktoś tam napisał, że o, to był najlepszy występ Alberto na fejmie, gdzieś tam jak śpiewałeś przy wyjściu Dubiela. Po pierwsze, to jest moje osobiste zdanie, to...
No. Ja ci mówiłem tam, co ludzie mówili mi, więc to nie była moja opinia.
Czekaj, no ale... No dobrze, ale ty musisz, kurwa, podbudowywać swoje ego, rozumiesz?
No to kurwa, czego ty tam kurwa bijesz?
Tym, że ktoś ci to napisze, ty musisz to dodać.
Ty kurwa mi mówisz coś o moim ego, kurwa plastelina, kurwa.
No ale stary, ale mordo, to są rzeczy.
Plastelina mi o ego mówi, kurwa. Ty nie jesteś sobą, a mówisz kurwa, żeby ktoś był sobą.
Ale stary, sobą jesteś w środku, a nie na zewnątrz.
Weź, zamknij.
Ja mogę sobie poprawić coś, co mnie wkurwia, bo mam do tego
Ty nie jesteś ani tu, ani tam.
Panowie,
Ani tu, ani tam.
prawo, rozumiesz?
prośba jedna, prośba.
Chuj.
Ale bo nie daję skończyć.
Spokojnie, wiem, ale mówcie spokojnie, bez tego, kurwa,
No ale rozumiesz, ale jak mi nie daje skończyć?
Zaraz wyskoczy, kurwa, ty.
cały czas śmietnik się wydobywa.
Ale zobacz. Tak.
Mówcie normalnie, panowie. Wiem, że jesteście w stanie tak samo ty i ty.
Ale słuchaj, ja mu daję.
I mówcie normalnie, panowie, bez tego przekrzykiwania i śmietników.
Ale słuchaj, ja mu daję skończyć, Malik, ja mu daję skończyć, wiesz, więc dlaczego on mi się wpierdala co drugie moje słowo?
Bo ty kurwa nie kończysz, tylko cały czas pierdolisz, kurwa, kocopoły, ty.
Dokończ, Paweł, to, bo nie zadaliśmy wam żadnego pytania,
No.
Jest tu gdzieś mini Mike, bo ty chrupki mi obiecał dzisiaj.
więc dokończ to, co chciałeś powiedzieć.
Dobra, dajemy, co?
Tak, przede wszystkim pamiętam, że oskarżyłeś, a właściwie nie tyle, że oskarżyłeś, co powiedziałeś do Alberto, że kiedy była sytuacja związana z White Widow, to skakał przez barierkę, był w stanie bić Maciasa, a kiedy ty go prowokujesz, to nic ci nie robi.
Tak, no to też jest sytuacja, która jakby obrazuje to, jaki Alberto jest cwaniakiem, no bo generalnie, wiesz, no ja tyle W sumie jakichś złych rzeczy na niego jakoś tam nie powiedziałem. Ja chciałem po prostu z nim walki. To on kreował się na jakiegoś goryla, który mnie rozjebie jak dziwkę po tym.
Nie pierdol.
No ja takich słów nawet nigdy...
Gość powiedział, że mam chuja między oczami.
No i zobacz, i nie daje mi skończyć. No kurwa, albo go uspokoicie, albo kurwa nie będę gadał, ja pierdolę.
No wejdę ci w słowo.
Przejdziemy, Alberto, zapytam cię zaraz.
Wejdę ci w słowo. Gość powiedział, że mam chuja między oczami. Spóźniłem się wtedy, wjechałem później, więc kurwa musiałem to ogarnąć. I tak było. A ty jakbyś kurwa mi wyszedł kurwa i publicznie...
Ale może masz chuja między oczami.
Poczekaj, jakbyś publicznie wyszedł i kurwa mi coś powiedział, też bym do ciebie wyszedł kurwa, bo nie jesteś dla mnie kurwa żaden...
No nie, stary.
Bo nie jesteś dla mnie żaden zawodnik, kurwa. Jesteś kurwa kolejnym kurwa łbem, który dostanie na pizdę i tyle.
Nie. Dobra, ale słuchaj, to czemu nie wyszedłeś jak...
Nie obrażając oczywiście Marcina.
Okej, to czemu nie wyszedłeś jak na konferencji, w której ja przyszedłem, gdzie był Burneika i tak dalej, to
Mów dalej.
No i co?
czemu do mnie nie przyszedłeś?
A co robiłeś wtedy, kurwa? Przyszedłeś tylko na scenę i chuja robiłeś.
Zesrany, ale zesrany byłeś, ale co miałem...
Ale coś powiedziałeś do mnie? Ale coś powiedziałeś do mnie, to nie pierdol, kurwa, gościu.
Ale...
Nic nie powiedziałeś do mnie, nie powiedziałeś, ty, kurwa, masz chuja między oczami albo, kurwa, nie pocisnąłeś mnie.
Bo Malik cię bronił, wszyscy cię bronili, wyganiali mnie wręcz.
Nie, nie pocisnąłeś mnie, więc czego ty chcesz, żebym wychodził na siłę do ciebie? Więc zamknij się.
Ale stary, mnie wyganiali twoi koledzy, bo wiedzą.
Ja ci powiedziałem teraz, wyjaśniłem wszystko to, co pierdolisz głupoty, farmazoniarzu.
Ale ja czekam, ale ja czekam.
Więc zamknij dziób.
Czyli...
Ty, Alberto, tak szczerze, jak ty chcesz ze mną wygrać?
Się doczekasz 10 grudnia.
No ale jak?
Normalnie wjadę w ciebie, kurwa.
Powiedz jak?
Człowieku, ty nie masz, kurwa, tyle, kurwa, rzeczy, żeby, kurwa, to wygrać. Uwierz mi, kurwa.
Mam na sobie akurat, kurwa, dosyć dużo.
Nie masz, kurwa, nie masz, wiesz czego nie masz?
I kamizelkę kuloodporną, kurwa, przeciw.
Jaj nie masz, kurwa. I tego ci zabraknie w oktagonie, kurwa.
No to możesz spytać mojej dziewczyny, kurwa, akurat.
O, kurwa, mówiła właśnie, że nie masz.
Nieważne. Tak czy siak.
Wrócimy.
Alberto, kolejne pytanie właśnie o Marcina. Twoja pierwsza walka właśnie w High League'u była z Marcinem Dubielem. W bardzo ładnym stylu się pokazałeś, on też wypadł bardzo fajnie. I później, no, Marcin pokazywał w kolejnych walkach naprawdę klasę. Pytanie, czy gdzieś tam w przyszłości widzisz potencjalny rewanż z Marcinem? Czy byłbyś taką walką w ogóle zainteresowany teraz, kiedy jest no, o wiele lepszy niż był?
Powiem ci tak, ja na to pytanie mógłbym odpowiedzieć po walce, chociaż jakby tej, którą będę miał teraz. Ale tutaj jest oczywiste, jak to będzie rozegrane, więc jakimś cudem, jak Tyburski mnie pokona, nie jest zły, wiadomo, ale kurwa ja jestem przygotowany bardzo dobrze na niego, więc jeśli by się jednak noga powinęła, no,
Nie tak zły jak twoja fryzura teraz, ale nie, no żartuję. Widać, że się inspirowałeś mną.
nie, nie tobą.
Ja myślę, że bardziej...
Ja wiem, że chcesz być jak ja. Ja wiem, że chcesz być jak ja.
Grałeś...
Ja myślę, że bardziej Krzysztof Rutkowski by tu.
Rutkowskim. Rutkowski, tak.
<laughs> Nie, a graliście kiedyś w Tekkena?
Rutkowski, doktor Alban, tak.
To Tekkena graliście? Paul, taka postać była.
Paul Phoenix.
To jest, tak.
Zawsze nim grałem.
I Paul słynął z tego, że kiedy trafił, to zabierał prawie całe życie na raz.
Tak, to jest właśnie Paul.
Ale jaką kurwa Dubiela trafiał tyle razy i nie zabrał Dubielowi życia, a mi ma zabrać?
I tak właśnie, kurwa, i to właśnie tak będzie. Spokojnie, spokojnie. Moja pierwsza walka na przetarcie, nie bój się, synku, nie bój. Ale jeśli by mi się powinęła, jeśli, ja też nie, ja tą walkę wziąłem, bo mi federacja tak tutaj podsunęła temat, żeby to zrobić, że będzie lepiej i ogólnie, wiesz, ja przyszedłem tam dogadywać, tak jak mówiłem, powtórzę się, kurwa, po raz kolejny, przyszedłem tam w ogóle dogadywać temat o walkę z tobą.
Ja tam nie brałem walk na przetarcie, wiesz? Alberto, ja nie brałem walk.
Dlatego teraz druga walka jest z tobą, bo wcześniej po prostu wszystko wskazywało na to, że tak nie będzie, chociaż moja wola była do tej walki jak najbardziej na plus. Ale poczekaj, odpowiem na pytanie. Jeżeli mi się noga powinie, no to Marcin wtedy ma szansę jakby dostać ten rewanż, tak? Ale jak będzie tak, jak powinno być, to nie będzie jakby sensu, nie?
Ja tak, jak to są walki na przytarcie, trzyrundowe z Dubielem, z gościem o mniejszych...
Mordo, 3 rundy, to dobra walka jest 3 rundy.
Nie, no ja oczywiście, no dla Dubiela oczywiście, że tak, bardzo dobra, dla ciebie nie do końca.
Dla mnie tak samo, słuchaj, bo nikt mnie nie widział wcześniej w oktagonie, ja ani jednej bomby nie dostałem, Marcin przetrwał to wszystko, fajnie. I dla niego plus, i dla mnie plus. Uwierz mi, że nasza walka będzie zupełnie inną walką.
No ja na to, ja tego oczekuję wręcz, no wiesz, ja jakbyśmy spojrzeli na moje walki, to moje walki jednak dają jakieś emocje i dostarczam ich tyle, że jednak ci ludzie...
I tego dostanie. Jedyną konkretną walkę, jaką twoją widziałem, to z Arabem i nie wyszło ci.
Wiesz co? Powiem ci jedną rzecz. Do Araba delikatnie zlekceważyłem, po pierwsze. Po drugie, nie chcę się tłumaczyć, ale wszyscy, co znają historię, to wiedzą, że mieliśmy po kroplówkach i z szeligą, ja miałem 40 ponad stopni gorączki i ja się w ogóle tego nie wstydzę.
Ale już to zrobiłeś, byku.
To była zajebista lekcja, bo po tej lekcji poszedłem jak zły i ty będziesz kolejną ofiarą.
Dobra.
Natomiast Alberto, jesteś strasznie skreślany przez bukmacherów, z tego co widzę, kurs na ciebie to 3,90. Dziwi cię to, że aż tak?
I dlatego właśnie kto postawi na mnie, zarobi pieniądze.
Masz dwie ręce, masz dwie nogi, a tutaj kurs jest taki, jakbyś
Może i trzy nawet, kurwa.
Słuchaj, <laughs> tą trzecią będę cię dusił w parterze, kurwa.
kompletnie...
Za krótka jest, kurwa.
<laughs> Co ty, kurwa, jeszcze będziesz, kurwa, odklepywał.
No zobaczymy. Ty mówisz, że masz duże łapy takie, że masz większe ode mnie. To ci się przydadzą, kurwa, do klepania.
Wracając do tematu tych kursów,
Ciebie po tyłku.
Ale w sumie to pasuje, bo fryzura taka na MC Hammera, My Anaconda, wiadomo co, nieważne, dobrze.
Ale ten kurs jest tak niski za wasze zachowania z bratem, dlatego nie o umiejętności chodzi.
Nie, wiesz, nie, ten kurs jest tak niski, bo ty masz więcej walk i zawsze byłeś faworytem w walkach, nie oszukujmy się i jakby, no bo tak sobie to wypracowałeś, bo jeszcze nie walczyłeś ze mną i dlatego tu będzie twoja kosa.
Ale dlaczego zawsze? Ale dlaczego? No daj ci Boże, słuchaj.
Amen.
jak dobrze zrozumiałem, w poprzednich wypowiedziach Paweł próbował zasugerować, że ty nie rzucasz się do niego tak jak do innych, ponieważ no boisz się. A ty mówisz, że dlatego, że cię tak nie obraził, tak?
Nie, kurwa, stary, jeżeli ktoś perfidnie, publicznie obraża mnie, no to wtedy ja, jeśli mam okazję i jestem w tym momencie, no to kurwa wtedy to wyjaśniam. Akurat Paweł w żadnym przypadku nie było tak, że perfidnie wszedł i mnie publicznie przy ludziach tu obraził.
Mogę?
No.
Mogę? A kiedy było, że ja cię obraziłem niepublicznie, ale
No w głosówkach pierdoliłeś swoje farmazony, ty.
Ale i chciałem przyjechać, kurwa, bo tak mnie wkurwiłeś tym, co gadałeś, co pisałeś do mnie.
Ale chuj z tego, że ty chciałeś przyjechać, stary, bo ty się nudzisz, kurwa, od lustra się oderwiesz i przyjedziesz, ale ja nie mam, kurwa, tak, że siedzę i nic nie robię, stary.
Nie będę tego publikował. Ale patrz.
Ja mam cały czas, kurwa, dużo rzeczy do zrobienia, się rozwijam, kurwa, w tym, co robię i nie mam czasu na takiego, kurwa, łba jak ty, ale widzisz, dostałeś tą walkę, ludzie też sobie to zobaczą, kurwa, i ja wejdę tam i mam dużo, dużo do zyskania, a nic do stracenia, a ty masz do stracenia więcej, jeśli przegrasz ze mną, takim lajkiem, za jakiego mnie uważasz.
Nie. Nie. Nic.
Zobaczymy.
Wychodząc do walki, Nie mam nic do stracenia, bo w walce różne rzeczy się dzieją, pamiętaj. Po pierwsze, po drugie.
Jak przegrasz ze mną, stracisz wszystko, kurwa, od razu ci mówię, no to taka prawda jest.
Co ja stracę, kurwa, ja ci tam duszę zabiorę.
Stracisz to, że jesteś numer jeden niby w twoim przekonaniu.
Ja ci tam duszę zabiorę, kurwa. Ja ci duszę tam zabiorę, ty rozumiesz?
Duszę, co ty, kurwa, Amadeusz jesteś, kurwa?
Zobacz, po pierwsze. Nie, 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 nie.
Władca piekieł? No to nie podszywaj się.
Nie, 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 nie. Władca niebios, kurwa. Będziesz w niebie.
Niebios, kurwa.
Ja cię, kurwa, rozgrzeszę w tym.
Kenów.
Ja cię rozgrzeszę z tych wszystkich, kurwa, twoich wybryków, swojego farmazonienia.
Władca Kenów.
Ja cię z tego, kurwa, wyleczę, rozumiesz?
Władca Kenów.
Ale ty, widzisz, wiesz, to jest słabe, że nie masz żadnych argumentów oprócz tego, to jest oznaka słabych ludzi, że nie masz żadnych argumentów i tylko próbujesz uderzyć w mój wizerunek.
<laughs> Ale pod każdym kątem, kurwa, mam argumenty na ciebie, stary, więc jakby wiesz, ty bez mojego gadania już sam na siebie argumenty wyrzucasz.
Ale co, boli cię coś, kurwa? Źle wyglądam? No ale... No to słucham! No ja zamieniam się w słuch.
Zobacz, na tym, jak się wypowiadasz w wywiadach i tak dalej, kurwa, każdy się ciśnie bekę, kurwa, i co ja ci powiem?
Ale kto każdy?
Wiesz, ja tak tylko mówię, bo tak ludzie, kurwa, reagują, ja to widzę też tak gdzieś tam z boku.
Kto każdy? Ale to czyli jesteś chorągiewa, mówisz to, co ludzie mówią, tak?
Nie, ja to widzę gdzieś tam z boku, nie.
Nie masz swojego zdania.
Prywatnie, na początku, kurwa, świrowałeś strasznie, kurwa, i byłeś, kurwa, strasznym, kurwa, kasztanem, do tej pory nawet trochę, ale jak, kurwa, stanęliśmy w oktagonie, widziałem, jaki miałeś, kurwa, respekt w swoich oczach, jak stanęliśmy, kurwa, naprzeciwko siebie i wtedy to się, kurwa, właśnie wszystko zmieniło, bo dostałeś walkę, stanęliśmy naprzeciwko siebie, poczułeś, kurwa, goryla, jak cię dusi, kurwa, pyto.
Ja nie świruję.
<laughs>
Słuchaj, szacunek oczywiście, że miałem, bo mam do każdego przeciwnika, ale szacunku nie mam do zachowania, jakie wy reprezentujecie z bratem. Do tego nie mam szacunku.
Ale nie pierdol mi o zachowaniu, jakie tam, kurwa, ty, co ty wiesz o mnie, stary?
Ale słuchaj, ale ty, stary, sam kreujesz się na takiego.
To, co w internecie widziałeś, kurwa.
Ja wręcz uważam, że ty byłbyś fajnym chłopakiem. Ja uważam, że w tego...
O, dzięki, kurwa, super.
Nie, uważam, że w tej dużej postaci, bo taki w tym awatarze jest taki mały chłopiec, który kurwa chce pokazać, no nie, chce pokazać coś nad wyraz, chce leczyć
Super. Mały chłopczyk, który cię rozjebie. Dobra, byków, daj spokój.
Dobra, chłopaki,
swoje kompleksy,
Daj spokój.
wrócimy do was.
łatać jakoś ego, kurwa.
Nie wysilaj się,
Tak, ale tak
Dobra,
bo ci
jest, ja to widzę,
chłopaki,
zabraknie pary.
ja to widzę.
wrócimy do was. Wrócimy do was, Paweł, to przejdźmy do ciebie, Władco Niebios. Bardzo często pojawiała się propozycja, biorąc pod uwagę, jakby znając ciebie, znając Alberto, żeby była walka 2 na 2.
Tak.
Bracia Tyburscy kontra bracia Simao. I pytanie, czy z twojej strony jest chęć na coś takiego?
Super, że to... Słuchaj, ja chyba mogę przytoczyć to. Józef miał propozycję walki z moim bratem, który od 3 lat, słuchajcie, od 3 lat przechodzi cały czas kontuzję. Zaczęło się od tego, jak miał walczyć z Arkiem Tańculą, któremu ja, znaczy Piotrkowi złamałem wtedy nos, zawalczyłem ja i od tamtej pory to było pasmo nieszczęść mojego brata związane z kontuzjami. Do dzisiaj się gdzieś tam boryka z tym. Nie wiadomo, czy nie będzie miał operacji kręgosłupa, a mimo wszystko, jak dostał tą propozycję, powiedział, dawaj, od razu wjeżdżam, po niecałym miesiącu, czekaj, daj, z drugi. Wiecie, co mnie najbardziej wkurwia?
Dajmy mu dokończyć, ponieważ Józef, on musi...
Że kiedy ja mam, czekaj, kiedy, dobrze, ale dobrze, zaraz, ale ja nie skończyłem, kurwa, poczekajcie.
Tak.
Dawaj, dawaj, mów.
Mów, mów, dlatego mów.
Mnie to drażni, że co ja zaczynam temat, to oni próbują przekrzykiwać, żebym ja się kurwa nie wypowiedział.
Dlatego mów, bo ja trzymam mikrofon.
Tak, tym bardziej, że Paweł też miał taką sytuację, że kiedy wszedł
I teraz słuchaj.
Ale nikt ci nie przerywa, mów.
na scenę, to nie pozwolono mu mówić, więc to jest twój czas.
No tak, dokładnie. Więc dostał propozycję.
Troszeczkę odfrunął to, jak to mówię, trochę polewitował i przecenił po prostu swoją osobę, moim zdaniem. I co? I okazało się, że za późno się obudził, bo został z ręką w nocniku. Ja mam nadzieję tylko, bo miał walczyć na tej gali. Moglibyśmy zajebiste, zajebiste dać show bracia na braci, ale oddzielnie. Będziesz miał okazję w marcu. Mój brat czeka tam i czeka na ciebie w marcu. Mam nadzieję, że przyjmiesz tą walkę. To jest dla ciebie okazja, żeby się sprawdzić z kimś, kto coś potrafi.
Dobra. A co, weź, daj.
Dajcie mikrofon mu przecież. No co.
Dobra, niech powie, niech odpowie.
Nie no, pozwólcie powiedzieć.
Niech dajcie mu proszę odpowiedzieć. No powie.
Jeżeli chodzi o twojego brata, to co? Ja od razu chłopakom, jak zadzwonili, na kiblu akurat, kurwa, siedziałem i kurwa dzwoni do mnie telefon z Hali, ja mówię, ty, nie chciałbyś walki? Ja mówię, z kim?
Bo ty kurwa już wiedziałeś, że będą dzwonić o brata i
Poczekaj, poczekaj, kurwa!
Paweł, daj mu dokończyć, daj.
srałeś, kurwa.
Poczekaj, pa, widzisz, że się sam wpierdalasz, widzisz?
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
I mówię, dobra, nie ma problemu. Powiedziałem tyle i tyle i wjeżdżam. I kurwa, i oni tak, a okej, dobra, zadzwonimy do ciebie, po 2 dniach przyjeżdżam do nich i oni mówią, że twój brat nie jest tyle wart.
Ja pierdolę, sorry, słuchaj, ale farmazon. Ty kurwa poszedłeś, chłopie, jakbyś poszedł do salonu Mercedesa i powiedział, że chcesz kurwa nie. Ja pierdolę, co jest? Nie, odłóż to, bo
Ty zobacz na liczby, kurwa, moje, a na twoje. Gdzie? Z czego, kurwa, 60% kupione jest? No 60% kupione jest, o czym my mówimy, kurwa?
Obsrałeś. Ale stary, ty do mnie dzwonisz i mówisz, ty do mnie dzwonisz, ty do mnie dzwonisz, zróbmy to.
O czym my mówimy? O czym mówimy? Ja, mordo, za te pieniądze, co ja powiedziałem, za twojego brata, to mi z tobą wyszedł.
Słuchaj, pieniądze to nie wszystko, wiesz? I uwierz mi, że z kim byś nie wyszedł, to nie jesteś tyle po prostu wart.
Z drugiej
Twój brat jest bardziej atrakcyjny i na pewno...
strony...
No, w sensie, nie, słuchaj, <laughs> to nie w tym rzecz.
Słuchaj, stary, ale ja nie z tych, ja nie z tych. <laughs> Poszukaj gdzie indziej.
Nie w tym rzecz, chociaż uważam, że też przystojniejszy poniekąd, no ale dobra.
Przystojny mężczyzna.
Słuchaj. I mam nadzieję, że lepiej, i mam nadzieję, że też lepiej bijący.
Wiedziałem, że jesteś pośrodku.
No ja zawsze jestem z tyłu.
Pawle, ale nie odpowiedziałeś do końca na moje pytanie, czyli czy pojedynek 2 na 2 by interesował Tyburscy kontra Simao i w
Ja kurwa najbardziej tak. Ja jestem na to,
A
drugą stronę?
słuchajcie, zróbmy tak.
ja...
Robimy tą walkę, jak ona się nie potoczy, robimy na kolejnej 2 na 2.
Poczekaj. I teraz właśnie, co ja chcę powiedzieć. Ja uważam, że odnośnie tego, że ja bardziej się skupiam na tym, że robię muzykę i tak dalej, i to jest dla mnie priorytet, to z tego względu ja nie chcę robić cyrków, bo wiem, że jak kurwa dojdzie do takiego zestawienia, to będzie taki cyrk na kółkach, kurwa, że to się może źle odbić i wolę właśnie z tobą zawalczyć sam na sam, a oni ewentualnie gdzieś tam na innej gali i nie chcę tego łączyć, bo dla mnie to jest po prostu cyrk na kółkach i tyle.
Słuchaj, możemy zrobić zawsze tak, że Piotrek zawalczy... <laughs> Ja sobie Malika się pobawię, dobra? Piotrek zawalczy w marcu z Josephem, a później możemy zrobić 2 na 2.
Nie no, 2 na 2 odpada, od razu mówię, to nie ma sensu. Dla mnie to nie ma sensu, bo dla was to jest dobrze, wy jesteście, wiesz, jakby kurwa influencerzy gdzieś tam, kurwa. Dla was to jest dobra pożywka, ale poczekaj, dla was to jest dobra pożywka, dla mnie to nie za bardzo, kurwa, dlatego, że nie chcę być kojarzony z tego.
Ale słuchaj, ja też zarabiam z czego innego. To nie chodzi... Jakie nie za bardzo, stary?
Nie chcę kojarzony być z takiego cyrku, stary. I tak, że ja siedzę tutaj, kurwa, z tobą w tej walce, to i tak już jest dla mnie trochę, kurwa, chujowo.
Ale jak mówisz... Ty! Okej, teraz daj mi skończyć, teraz ja ci powiem. Mówisz, że nie chcesz być kojarzony z cyrku, ale to ty jak małpa z zoo, kurwa, skoczyłeś na Maciasa, chłopie. O czym ty, kurwa, mówisz?
Dobra, ty, ty, jakbyś miał takie długie nogi, a nie krótkie jak kurczak, kurwa, to byś też sobie, kurwa,
Po czym ci Instagrama wyjebali?
Panowie, będziemy mogli kontynuować ten numer na rundkach oraz te wszystkie tematy.
jednym krokiem wszedł na stół.
A teraz zapraszam face to face
Face to face.
Face to face!
Paweł Tyburski kontra Alberto i ochrona w gotowości. Padło wiele mocnych słów i zobaczmy to z bliska.
To ty bądź grzeczny, kurwa. To ty, kurwa, się nie wpierdalaj.
Nie pchaj mnie, nie pchaj mnie, nie pchaj mnie.
To się nie wpierdalaj.
Nie pchaj mnie, bo ci wykurwię.
To się nie wpierdalaj.
Nie pchaj mnie, bo ci wykurwię.
Chcesz się, kurwa, napierdalać?
Odejdź,
Chodź, kurwa. Będziesz, kurwa, tak szczekał, kurwa, to będziesz na łeb dostawał.
chodź, spójrz w oczy. Spójrz w oczy, uspokój się, uspokój się, zostaw to kurwa na rundy, rozumiesz?
No co, kurwa? No co, kurwa? No co? No to, kurwa, zobaczymy.
Zostaw na klatkę!
Wjeżdżamy, kurwa, rozumiesz?
Zostaw na klatkę!
Już jesteś zgnieciony.
Pójdź, bo chcę ci spojrzeć w oczy!
Już jesteś, kurwa, zgnieciony.
Chcę ci spojrzeć w oczy!
Już jesteś zgnieciony.
Chcę ci spojrzeć w oczy!
Już jesteś zgnieciony. Już cię, kurwa, nie ma.
Kurwa!
Nie macie, kurwa.
Rozjadę się, stary.
Nie macie. Nie macie.
Ja będę ci się kurwa ślinił po nogach.
Spójrzcie sobie w oczy, panowie.
Zobaczysz, kurwa. Nie macie. Ślimaka byś chciał, co? Nie, kurwa. Ślimaka możesz tu, o.
Panowie, boxing position.
I zobaczysz, kurwa, co się wydarzy.
Dobra. Dobrze.
Kiedy przyjdzie ten dzień, kurwa, będą, kurwa, ludzie widzieć, kurwa, co się dzieje z tobą.
No. Spokojnie.
Będą widzieli i, kurwa, i mówię ci, a co myślisz, że tutaj przetegociłeś, to już chuj?
Pracuj nad siłą. Nie no, pracuj nad siłą ogólnie.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale się kurwa nie mogę doczekać, ja pierdolę!
No. Dostaniesz na placki, kurwa, kasztanie.
<laughs>
Boxing position, Tyburski, Alberto, panowie, w tamtą stronę.
Będzie kurwa, będzie drzem z ciebie na naleśniki, kurwa.
No to, kurwa, będzie wpierdalał teraz.
Boxing position.
Będzie zbierał te naleśniki. No fajne, kurwa.
Jeden z najmocniejszych face to face'ów w historii.
Kurwa, mordą, kurwa.
Ale znowu, zobacz, i zobacz, jaki jesteś słaby, kurwa, znowu do mojej mordy nawijasz. Weź powiedz o moich umiejętnościach, o tym, jak się wypowiadam, czy coś. Przepraszam.
Panie i panowie, Alberto i Paweł Tyburski, wielkie brawa!
Ty pchasz, kurwa.
A teraz nas...